Dzień dobry, witam serdecznie widzów na stoisku naszym transmisyjnym na targach Film Video Foto z Łodzi, 2019 rok edycja. Jak targi, to sprzęt. Witam Wiktora Sobolewskiego z firmy Nikon.
Dzień dobry.
Każda firma chce pokazać swoje aktualne, najlepsze produkty, premiery, a na stoisku Nikona pojawiło się coś, co chyba można powiedzieć jest jakimś takim ewenementem troszeczkę. Bo to się rzadko zdarza, żeby coś takiego się pojawiło.
To prawda, rzadko się zdarza. Tak samo jak rzadko zdarza się, że Nikon powiedział przy okazji premiery Z6 i Z7, jakie zrobi obiektywy w ciągu następnych kilku lat. Stąd wiemy, co się pojawi z pewnym wyprzedzeniem, to znaczy, że Nikon traktuje poważnie system, ale to jest jakby pokłosie tego. Udało nam się zabrać na targi łódzkie prototyp, można tak powiedzieć, obiektywu, który jeszcze nie został ogłoszony, ale w tej roadmapie już jest. To jest mock-up 58 ze światłem 0,95, dosyć słynny ze względu na swój pomysł na parametry i na to, że jest obiektywem manualnym.
No dobrze, no właśnie te parametry, bo to, że jest prototyp, to powiedzmy sobie się zdarzało, ale delikatnie rzecz ujmując wyśrubowane te parametry są.
Tak, wyśrubowany, chociaż słyszałem, że ktoś policzył, że przy takim otworze bagnetu da się zrobić obiektyw ze światłem 0,65. <laughs> Więc mamy <laughs> teoretycznie
No dobrze, to ja poproszę w takim razie o parametry tego obiektywu, dokładnie. Bo tu światło jest
58 mm ze światłem 0,95.
0,95, czyli w szeregu przysłon, załóżmy punktem odniesienia niech będzie 2,8, to jest ile działek?
Masa. Mhm. Raz, ze trzy, prawie trzy. Trzy, będą trzy. No to jest, tak, tak.
To konkurs dla widzów na zweryfikowanie tego. W stosunku do 2,8, o ile stopni przysłon jest to jeszcze jaśniejsze. To trzeba będzie troszeczkę poszukać, ale myślę, że to nie zajmie widzom zbyt dużo czasu na Facebooku albo na czacie przy kanale YouTubie. No właśnie, ale tak naprawdę tak jak się na niego patrzy, bo obok mamy obiektyw, żebym się nie pomylił, to jest
24-70 ze światłem 2,8 S, tak.
24-70 ze światłem 2,8, a tu mamy 58, jak widać on jest wielki i ciężki. Do kogo skierowany jest tego typu obiektyw? Bo on wejdzie do produkcji, wejdzie do sprzedaży.
Tak, to jest bardzo dobre pytanie, bo na pewno nie będzie to obiektyw tani. Ja nie znam jakichś sensownych szacunków cen, albo to się zresztą okaże na rynku, ale nie będzie to obiektyw tani. I jest to obiektyw właśnie, jak już powiedziałem, manualny. Więc naszym pierwszym skojarzeniem jest, że to będzie obiektyw doskonały dla filmowców, którzy poważnie traktują pracę głębią ostrości minimalną, zmiany planów, bo tutaj zmiana ostrości będzie zmianą planu.
I jasność, która umożliwia im no, filmowanie prawdziwe przy świeczce. Ale to się okaże. Do tego trzeba oczywiście by założyć zębatkę. Okaże się dopiero, jak obiektyw się pojawi tak naprawdę w sklepach. No i dla ekstremalnie zwariowanych ludzi na punkcie światła i pracy obiektywem standardowym, bo gdyby to był jeszcze portret, to można by jakoś widzieć szersze grono użytkowników. Przy standardzie no już tak nie jest to takie oczywiste.
No dobrze, ale to nie jest w ogóle pierwszy tego typu obiektyw w historii Nikona.
Poniżej światła 1.0 na pewno pierwszy. Wydaje mi się, że Nikon też nie zrobił nigdy 1.0. 1.2 to wiemy, że tak. To był Noct, ten legendarny 1.2, który miał ręcznie szlifowane soczewki asferyczne z przodu, olbrzymie. Natomiast to jest zupełnie inny, jak gdyby zamknięty rozdział historii. Każdy kolejny model w linii obiektywów do systemu Z jest jak gdyby czymś, co dla nas jest też w ramach firmy odkryciem na nowo. Ja zauważyłem z takich zabawnych rzeczy, że większość z nich ma tylne soczewki od strony bagnetów wklęsłe.
A, to już kwestie konstrukcyjne.
O ile <laughs> przyzwyczaiłem się w systemie F, że większość obiektywów ma soczewki wypukłe na końcu, znaczy na końcu idąc od przodu obiektywu, przy bagnecie, to w tym systemie odwrotnie.
<laughs> No dobrze, ale tu powiedziałeś obiektyw manualny, ale jeżeli się... I teraz jeżeli zrobimy zbliżenie na ten obiektyw, możecie go zobaczyć, obiektyw wyposażony w wyświetlacz.
Tak.
I teraz o co chodzi z tymi wyświetlaczami?
Wyświetlacze w obiektywach to też był dla nas pewien taki smaczek. I smaczek pozostał <clears throat> uzasadniony tak naprawdę, kiedy pojawił się obiektyw 24-70. Obydwa wyświetlacze będą pokazywać dokładnie to samo, ponieważ nie możemy podłączyć tego mock-upu, mimo że działa, to jednak pokażemy, co tam się pojawia na tym wyświetlaczu.
No dobrze, to może uruchomimy tak, żeby można było wszystko zobaczyć. Ja potrzymam mikrofon.
Dobra. Oczywiście na początku pojawił się logotyp firmy Nikon, Nikkor. Mamy dokładną odległość. W momencie zmiany odległości... Przepraszam, to wyskoczyła w tej chwili ogniskowa. Może to być przysłona. Może to być, i to jest najciekawsze, odległość Dokładna, która jeszcze mamy przy zmianie ogniskowej, pojawia się taki zwiększa albo zmniejsza pasek, który pokazuje głębię ostrości. Ponieważ głębia ostrości zależy i od odległości roboczej, i od ogniskowej, to przy takim układzie, kiedy wyświetlacz pokazuje odległość i ten paseczek na dole, uwzględnia też ogniskową w pokazywaniu głębi ostrości, jaką mamy.
Czyli można powiedzieć, że mamy powrót do tego, co było kiedyś na obiektywach, że obiektyw pokazywał aktualną głębię ostrości, znaczy zakres głębi ostrości.
Tak, tylko że pamiętamy na zoomach te linie były takie, jak się, zwłaszcza w zoomach suwanych, były takie powyginane, bo ta głębia ostrości właśnie zależy od nie tylko odległości, ale właśnie od ogniskowej.
No to dotyczyło bardziej stałek. Mhm.
Więc tutaj mamy jak gdyby rozwinięcie tego, taki krok dalej elektroniczny, no ale faktycznie jest to takie mocne pokazanie, że Nikon rozumie, co to jest fotografia w takim bardzo prymarnym elemencie.
Data premiery nieznana, cena nieznana.
No, czy tak, data premiery.
Znaczy premiery, no <laughs> w sensie finalnego egzemplarza.
<laughs> Tak, data premiery, tak. Nie, to się nazywa Worldwide Announcement. Tego jeszcze nie było. Więc to, że obiektyw został pokazany w Yokohamie na CP Plusie, na Fotokinie był za szybką i jeszcze w Birmingham na targach, no to wiemy, że już dosyć dokładnie jak wygląda, że sporo waży. Natomiast ma to być ten następny ogłoszony obiektyw w systemie Z. Jak przypomnę, akurat ten 24-70, który jest obok, został ogłoszony całkiem, całkiem niedawno. W sprzedaży jest może ze 2 miesiące, pewnie niecałe. I następny ogłoszony ma być właśnie ten Noct. Bardzo unikalny.
No dobrze, ale tak zadam przykład, bo Nikon ogłosił listę obiektywów, które przez jakiś tam czas będzie publikował. Każdy fotografujący ma jednak swoją własną listę życzeń. Czy jest szansa na modyfikację takiej listy, czy to już jest tak na 100% pewne, że to nie ulega zmianie? No bo może od razu powiem, do czego ja zmierzam, bo w systemach bezlusterkowych jakby nie ma po jakimś czasie od premiery, i to też widać po tej liście, nie ma problemu z dużymi, jasnymi obiektywami. Ale teraz powiedzmy sobie szczerze, jeżeli idziemy gdzieś w teren, chociażby zajmiemy się fotografią streetową, do której taki aparat będzie świetnie się nadawał, no mocowanie wielkiego obiektywu jakby przeczy idei kompaktowości.
Tak. Tak, idea kompaktowości aparatu Nikona specjalnie nie przeraża. Ten aparat sam w sobie nie jest mały, mógłby być o wiele mniejszy na pewno. Ale chociażby wyposażenie go w dosyć jednak mocną baterię, taka jak D850, no z filigranowością nie chcemy, żeby to miało wiele wspólnego. I również patrząc na gabaryty i jak gdyby dane te wstępne obiektywów, jakie mają zostać zrobione w ciągu tych bodajże do końca 2021 roku jest ten tak zwany roadmap ujawniony. To też nie są obiektywy lekkie, łatwe, przyjemne, amatorskie. Raczej wiemy, że czeka nas 70-200 2.8, czeka nas 14-24 ze światłem 2.8 do tego systemu, więc obiektywy, jak gdyby komplet obiektywów zawodowych. Natomiast konstruktorzy oszaleli, można tak powiedzieć, pozytywnie oszaleli, w momencie otworzenia bagnetu w Nikonie. Bagnet nikonowski, jak wiemy, w systemie F był najmniejszy, jeśli chodzi o średnicę spośród bagnetów w lustrzankach, co stwarzało konstruktorom optyki potworne problemy od zawsze. Może dlatego to są dobrzy konstruktorzy, bo trudno mieli w życiu. Teraz nagle im się zrobiło tak wspaniale łatwo, że robią rzeczy nieprawdopodobne. Myślę, że stąd się wziął pomysł na premierę takiego obiektywu w tej pierwszej ogłoszonej, że tak powiem, no partii nowego systemu, żeby to był obiektyw, żeby pokazać, że takie rzeczy można robić i że to się...
No tak, ale pokazać, że można robić to jedno, a faktycznie używać, to jest zupełnie druga sprawa.
Tak, to drugie. Wracając do twojego pytania, tego pierwotnego, ja oczywiście wiem, o co ci chodzi, czy możliwa jest modyfikacja tej listy? Wydaje mi się, że nie w założonych ramach czasowych. To, czy zobaczymy, kiedy to się skończy, jak gdyby, albo jak gdyby ta lista tych pula tych obiektywów się wyczerpie, czy zobaczymy kolejny roadmap? To, czego bym sobie bardzo życzył czytelnikom, oglądaczom, widzom, przepraszam, tym bardziej. To jest bardziej prawdopodobne niż to, że w założonych ramach czasowych się coś zmieni. Jak gdyby z tego powodu, że proces konstrukcyjny tego typu produktów jest bardzo długotrwały. I nie sądzę, żeby coś jeszcze mogło się zmienić.
No dobrze, będziemy obserwować bardzo bacznie rozwój systemu. Czy jest realne, oczywiście to jest takie troszeczkę gdybanie, żeby portfolio obiektywów do Zetek było porównywalne wielkościowo, jeżeli chodzi o różnorodność optyki z lustrzankami?
Trudno mi powiedzieć. Przede wszystkim myślę o tych obiektywach Supertele. Czy jest sens robienia Supertele do systemu Z?
No to jest fotografia sportowa.
Tak, ale mówisz o portfolio obiektywów, dlatego pomyślałem, jak gdyby od tych swoich rodzynków najdłuższych przede wszystkim. Myślę, że nie będzie takiej potrzeby. A to się bierze z mojego wrażenia, że te najnowsze obiektywy, na przykład 500 5.6 PF z soczewkami Fresnela, one już na etapie konstrukcji, co się w Nikonie zdarza często, brały pod uwagę to, że będą przez przejściówki używane z aparatami bezlusterkowymi. To jest moje domniemanie osobiste, ale takie mam dosyć takie jasne wrażenie, patrząc jak to pracuje. Też fotografowie zawodowi mi mówią, że nie ma różnicy przez przejściówkę w szybkości pracy 500 czy na lustrzance, czy na obiektywie bezlusterkowym. To nie chodzi o szybkość fotografowania, ale szybkość autofokusa, precyzję.
Mhm.
A więc to się w pewnym momencie może okazać, my nie wiemy jeszcze tego, w którym momencie tej linii obiektywów w systemie F, która jest w tej chwili przeogromna, które obiektywy no nie będzie sensu robić w tym nowym systemie. Ale też załóżmy, że pojawią się obiektywy, których w tej chwili w systemie F nie ma po prostu.
No chociażby takie super jasne obiektywy.
Albo nie ma w tej chwili, a może były. Tak, takiego nie było.
Tu prawdopodobnie to jest jeden z tych parametrów, który można właśnie wyśrubować dzięki temu większemu bagnetowi.
Tak, skądinąd wiemy i widzimy, że konkurencja zrobiła standardowy zoom wcale nie ze światłem 2.8, tylko 2.0. Czy to jest dobre posunięcie? Świat pokaże.
No tutaj ja z kolei nawiążę do tej mojej wątpliwości, że te wielkie, ciężkie obiektywy to będą tymi najchętniej kupowanymi obiektywami ze względu na ciężar po prostu.
No właśnie.
Skoro bezlusterkowce mają być alternatywą dla lustrzanek w jakimś tam zakresie, to
Coś musi zrekompensować brak masy.
<laughs> że za lekkie.
Oczywiście. Aparat jest za lekki, trzeba zrobić ciężki obiektyw, tak.
No właśnie, ale czy będzie sens zamiany na coś, co jest właśnie dużo cięższe?
Znaczy, nie myślmy o rozwoju systemu aparatów Nikon Z tylko w kontekście zawodowym. Mimo że zawodowcy są bardzo zainteresowani i coraz bardziej nawet, to myślmy jednak, że tak jak w systemie F, najpierw były te korpusy w jakiś sposób średnio wysokie, wysokie, I w miarę rozwoju fotografii amatorskiej wtedy w ogóle akurat pojawiały się coraz bardziej amatorskie i to one były siłą całego systemu. Ja bym sobie życzył, że jeśli system Z ma się rozwijać pomyślnie i pozytywnie, to w każdą stronę po prostu.
Czyli zasadniczo powinniśmy się spodziewać w jakiejś tam przyszłości prostszych wersji tych aparatów.
W bardzo dalekiej przyszłości albo bliskiej, tego nie mam pojęcia, ale patrząc na taką, powiedziałbym, retrospektywę, jak się rozbudowywał z czasem system F w ciągu ostatnich, tak za naszej pamięci, 20 lat, to tak powinien wyglądać rozwój. Co prawda, rozwój systemu każdego. Co prawda teraz czas biegnie szybciej i wszyscy fotografowie, nie tylko zawodowi, ale też amatorzy, entuzjaści chcą coraz częściej nowych modeli. Nie tylko obiektywów, a też aparatów, więc no, konkurencja nie śpi do tego, znaczy nigdy nie spała, więc tutaj, ale nie spała w taki sam sposób.
No ale też konkurencja nie śpi.
<laughs> Natomiast teraz może się okazać, że te zmiany będą szybciej, ale to są takie przypuszczenia dobrze życzące konsumentom na rynku.
No dobrze. Nic, pożyjemy, zobaczymy, jak to się potocznie mówi. Mam nadzieję, że Nikon nas tu jeszcze pozytywnie zaskoczy w tym wszystkim.
Mhm.
Dziękuję bardzo za pokazanie. Tego obiektywu do ręki nie można wziąć, jak się przyjdzie na stoisko.
Proszę. No nie, on stoi za szybką.
Podpiąć.
Przyniosłem go tutaj specjalnie, żeby unaocznić wygodniej różnicę.
No dobrze, dziękuję bardzo za wizytę w studio.
Dziękuję. Dziękuję.
Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć z bliska, co prawda przez szybę ten obiektyw, zapraszamy do odwiedzenia stoiska Nikona na targach w Łodzi. Dzisiaj do godziny 18. Jutro też jest dzień targowy, można to wszystko zobaczyć, także nawet jeżeli ktoś nie dotrze spoza Łodzi, a nie dotarł wczoraj, może jutro to wszystko sobie zobaczyć z bliska i jak będziecie mieli ochotę oczywiście porozmawiać ze specjalistami od sprzętu.
Zapraszamy.
Dziękuję bardzo, zapraszamy, a teraz chętnie, mam nadzieję, obejrzymy kolejne zwiedzanie targów, które Szymon przygotował. Część bodajże już chyba czwarta, jeżeli się nie pomyliłem. Po prostu zobaczcie, jak to wszystko wygląda okiem kamery.